Nowy odcinek Konopskiego udowodnił, no, że Leksiu to zjeb, że jest pierdolnięty i tak dalej. Ale nie udowodnił, że jest pedofilem, a takie były oskarżenia w pierwszym odcinku. 2 dni temu pisałeś, że dobitne dowody potwierdzające wiek dziewczyny, dobitne dowody, pojawią się w filmie. Nie pojawiło się nic. A teraz zrzuciłeś winę na dziewczynę, no, że cię wkręciła. No kurwa, to ty robisz komentary i to ty masz weryfikować informacje. Zwłaszcza jak oskarżasz człowieka o pedofilię. Teraz Konopskyy twierdzi, że Leksiu, no, próbował się umówić z trzynastolatką, pisał i tak dalej, że o, niefajne zachowanie. Jakie przedstawia dowody? Dowody, moi drodzy, to to, że Leksiu odpowiedział tej trzynastolatce na jej relację emotikonką oczu. To są dowody, że no Leksiu chyba, kurwa, coś ma nie tak z głową. No ale Konopskyy twierdzi, że było więcej tych wiadomości, no ale dziewczyna nie zdążyła zrobić screena. Czyli ona zrobiła screena oczu, ale jak Leksiu jej proponował jakieś niemoralne propozycje, to już screena nie zrobiła. I mimo, że twój pierwszy film okazał się fejkiem i go już chyba ukryłeś, to teraz mamy ci uwierzyć na słowo, że Leksiu pedofil. Jednak widzimy, że no żadnej rozmowy nie było, bo gdyby była jakakolwiek rozmowa, że ta dziewczyna by cokolwiek odpisała i Leksiu by tam kontynuował, no to musiałaby zaakceptować, nie, tutaj prośbę, żeby móc mu odpisać. Więc w ogóle nie gadali. Czemu to jest w odcinku?
Rozsądkiem i nie kontynuowała rozmowy z Leksiem, przez co finalnie nie doszło na szczęście do tego spotkania. Chcę pozostawić
Leksiu tej trzynastolatce ani nie było żadnego spotkania, nie proponował i nie wysłał żadnych zdjęć swoich, tak? Tylko wysłał to emotikonkę oczu. No to kurwa niezły dowód, nie? Niezły kurwa dowód, Konopskyy. Tutaj jest mój apel do ciebie, Konopskyy. Pokaż dowody. Oskarżyłeś człowieka o pedofilię. Pokaż dowody. Ta wiadomości z filmu Konopskiego jest z dziewczynami 16-17 lat. Ja nie bronię Leksia. Chujowo zjeb, chujowo się zachował. Ale nie pedofil. A oto Konopskyy go oskarżyłeś w pierwszym materiale. W którym Konopskyy oskarżał Leksia, ten pierwszy film już zniknął z kanału Konopskiego.
W sumie co? Podałeś fake info, pedofilia to jest kurwa najgorsze, co może być. Oskarżyłeś człowieka o pedofilię, no i teraz kurwa usunąłeś film, żeby pozwu nie dostać. To dobrze, Konopskyy, że nagłośniłeś temat, ale najpierw powinieneś zbadać temat i nie nagrywać filmu, że Leksiu to pedofil, tylko że na przykład Leksiu to zjeb, nie szanuje kobiet, wypisuje chujowe rzeczy do Wiecie, jaka to była afera? Członek Teamu X pedofilem. Pierwsze miejsce na karcie na czasie. To był najbardziej popularny film Konopskiego, a Konopskyy działa już w internecie kilka lat. To wiecie. Nie można było jednego dnia zrobić researchu. Trzeba było kurwa szybko nagrać, bo jeszcze Rewo by wyprzedził. To też jest ciekawy plot twist, nie? Bo w tym odcinku no już wrzucasz jakieś tweety Rewa, żeby jakby potwierdzić swoje tezy, że jakby cała branża, żeby umocnić film, nie? Że cała branża komentarii za tobą i tak dalej. Wcześniej jakoś blokowałeś Rewa na swoim kanale. Rewo sam o tym mówił, że go blokujesz. Ale fajnie, fajnie, że teraz zobaczyłeś, że ten człowiek istnieje. Żeby była jasność. Leksiu zachowywał się tragicznie. Ale nie nazywajmy wszystko po imieniu, nie? Na pedofilię mówmy pedofilia. Ale w tym przypadku to kurwa nie była pedofilia, a chłop został oskarżony. Nie zachowujmy się jak w średniowieczu. Podsumowując moją wypowiedź, taki mam apel do Konopskiego.
Jedna z najważniejszych spraw w Parlamencie Europejskim, jedna z najważniejszych spraw w Parlamencie Europejskim, powiedzieć.
Hejka, na samym wstępie chciałabym powiedzieć, że widziałam film Konopskiego i chciałam zaznaczyć po raz kolejny, że nie popieram tego, co zrobił Leksiu. Nie podoba mi się to, zachował się jak totalny pajac, ale według mnie Konopskyy nie doprowadził sprawy do końca, nie wytłumaczył wszystkiego. Konopskyy nie wspomniał też nic praktycznie o dziewczynie, przez którą wybuchła cała afera, rzekomo 14-latki. Zdobyłam dowody, które potwierdzają, że dziewczyna miała już 15 lat. Co w naszym polskim prawie bardzo dużo zmienia.
I Konop, dlaczego teraz próbujesz wybielić się i zganiasz winę na dziewczynę? To ty jesteś osobą, która rozpierdoliła to na cały internet i przez którą wybuchła drama. Powinieneś na początku zrobić dokładniejszy research i po prostu sprawdzić. A z tego, co im mówiłeś przez telefon, jak rozmawialiśmy, bo dobrze wiesz, że rozmawialiśmy, mam nawet screeny z tego, <clears throat> wynika, że po wybuchu całej afery dziewczyna dopiero wtedy wysłała ci jakby zdjęcie legitymacji szkolnej, na której chuja było widać. Tak powiedziałeś. Więc poprosiłeś ją o to, żeby wysłała ci zdjęcie innego dokumentu, na co dziewczyna odpowiedziała ci zdjęciem świadectwa szkolnego, na którym nie było widać ani imienia, ani nazwiska. Było widać tylko datę urodzenia. A ty mimo wszystko mówiłeś, że masz niezbite dowody na to, że dziewczyna ma 14 lat. Gdzie jakakolwiek informacja o tym, że Leksiu groził tej dziewczynie? Znaczy, że jednak jej nie groził, bo nie masz na to żadnych dowodów. I według mnie ustawianie filmu, tego pierwszego jako prywatny, to błąd. Popełniłeś w tym momencie. Ponoć Leksiu też wysłał penisa do dziewczyny, która ma 13 lat, natomiast Konopskyy tego nie potwierdził, bo pokazał tylko jednego screena, na którym widać, że Leksiu po prostu wysłał dziewczynie emotkę oczka. Na przykład Konopskyy wczoraj powiedział mi, że jakby ma dowody na to, że Leksiu wysyłał niestosowne zdjęcia do tej nowej trzynastolatki. Natomiast Wardędze powiedział, że dziewczyna kręci i że po prostu ma screeny i jakby dowody na starym telefonie. I chciałam też się zapytać ciebie, Konop, gdzie są po prostu te wątki, o których mi mówiłeś, że wspomnisz? Bo jakby ja na filmie ich nie widzę. Co do filmików i wszystkich dowodów w tej sprawie, tego materiału, co mam 15 minut, na razie nie będę publikowała, ponieważ chcę go jeszcze raz dokładnie przeanalizować i najwyżej po prostu powycinam wam najważniejsze i najciekawsze momenty z tego wszystkiego. Według mnie Konop powinien przyznać się do tego, że spierdolił, a nie jakby wymiguje się od całej prawdy. Przedstawił kolejne dowody. Wiem, że większość ludzi pewnie teraz będzie żyła tymi dowodami i nie będzie nawet zwracała uwagi na wyjaśnienia tej sprawy, ale według mnie powinniście od nowa tak jakby przeanalizować tą sytuację. I przepraszam, że niektóre relacje są poucinane, ale nie wiem, dlaczego Instagram mi wszystko ucina. I jeszcze jedno małe pytanko. Dlaczego usuwasz komentarze, które nie zgadzają się z twoją opinią i które są najwyraźniej przeciwne? Pod tym oczywiście najnowszym filmem.
<laughs> Wysłałem ci bąka.